Julia Olechno, Lubuska TV Horyzont. Znajdujemy się w Nowej Soli na święcie województwa lubuskiego. Za moimi plecami już pierwszy koncert zespołu Film. A co dalej? Przekonajcie się sami.
Cieszę się bardzo, że jako nowy marszałek województwa od niecałych 2 tygodni mogę być na swoim pierwszym święcie województwa w Nowej Soli. To jest trzecie miasto wojewódzkie, trzecie święto w tym roku województwa. No i cieszę się, że tylu mieszkańców skorzystało z naszej gościny. Chciałem podziękować też władzom miasta, samorządowcom, pani prezydent, przewodniczącemu rady, panu wicemarszałkowi, który pochodzi stąd, staroście, za to, że też są współorganizatorami i mogliśmy taki prezent w postaci Fila, którego słychać za nami, i Roxy Węgiel na zakończenie wakacji tutaj w Nowej Soli taki prezent sprawić. Mam nadzieję, że wszyscy będą dobrze bawić.
A te wakacje kończymy w taki sposób, w którym wszyscy będą się mogli jeszcze mocniej zabawić, aniżeli miało to miejsce przez te 2 miesiące. Jesteśmy tego pewni, ponieważ przygotowaliśmy bardzo ciekawy event promocyjno-kulturalny, w którym między innymi Święto Województwa Lubuskiego, czyli dzisiaj w piątek, na scenie dwie duże gwiazdy, Phil i Roxy Węgiel, do tego mnóstwo stoisk, które są tutaj za naszymi plecami, do tego wiele atrakcji, które są przygotowane dla Nowosolan i wszystkich, którzy przyjadą na te koncerty.
Czuję się dumna, czuję się zaszczycona, bo nie dosyć, że władze województwa, to myślę, że przybyli tu po prostu mieszkańcy z naszego regionu i nie tylko. Także jest to wyjątkowa impreza, jak widać w szczególnym miejscu, bo po raz pierwszy w Nowej Soli scena dokładnie stoi tutaj na ReOdrze, w sercu naszej fabryki i nigdy jej tu nie było. Także szczególne miejsce i szczególny czas. Koniec wakacji, ludzie chcą poczuć jeszcze ostatni oddech wakacyjny, sprzyjająca pogoda, naprawdę wszystko fajnie.
Kocham Nową Sól, to Nowa Sól jest w moim sercu i wszystkie imprezy jestem na, jeśli mi tylko czas pozwala, to jestem na wszystkich imprezach w Nowej Soli.
Bawimy się znakomicie, jak to w Nowej Soli. Nowa Sól w ostatnim czasie bardzo się rozwija. Chociażby nasze ścieżki rowerowe, szpital rozbudowany. Naprawdę bardzo dużo tu się dzieje, aż trudno jest wymienić, ile tu się zmienia w Nowej Soli. To jest takie miasto, z którego inne miasta mogłyby brać przykład.
Święto Województwa Lubuskiego w Nowej Soli wypełniło miasto radością, muzyką i niezapomnianą atmosferą. To był dzień, który z pewnością na długo pozostanie w sercach wszystkich uczestników.